Kochani, bardzo Was przepraszam, ale warunki techniczne, sytuacje techniczne przerwały mi jakby wcześniejszy filmik i powracam do czytania dalej właśnie horoskopu dla Strzelców na miesiąc maj. Karty już zostały rozłożone, tak jak było to widoczne w poprzednim filmiku. A więc kontynuuję i dokończę dokończę czytanie po prostu. Tak jak powiedziałem, <clears throat> otwórzcie się na nowe możliwości. Dla osób, które nie są obecnie w związku, jak najbardziej możliwość na to, aby poznać kogoś nowego, kogoś właśnie dla Was. Dla osób, które są w stałych relacjach, to jak najbardziej podpowiedź na to, aby być otwartym na to, co może Was spotkać, próbować <clears throat> budować dalej swoją relację, swój związek, <clears throat> otwierać się na nowe aspekty, jakby dbać o to ognisko domowe, o tą uczuciowość i szukać fajnych, możliwie dobrych takich sytuacji do utrwalania tego związku. Wasza uczuciowość jest naprawdę na bardzo wysokim <clears throat> poziomie i tylko tak będzie trwało, ponieważ karta gwiazdy na wyniku mówi o tym, że jesteście w tym stanie oświeconym <laughs> i jak najbardziej wasze jestestwo, wasze emocje, wasze odczucia są jak najbardziej wysokie, pozytywne i dobre i jak najbardziej będą wam dobrze służyć, bardzo dobrze przysparzać cały ten miesiąc. Także myślę, że osoby będące w relacjach mają bardzo piękny czas. Czcijcie to, cieszcie się sobą, szanujcie, a osoby, które nie są w stałych związkach, to podpowiedź na to, że lśnijcie jak te gwiazdy, aby najlepszy z możliwych partnerów, partnerek mógł dojrzeć wasze piękno i być może stanąć na waszej drodze. <clears throat> Zobaczmy teraz energię minerałów. Onyks. Cykliczność. Kochani, to bardzo mocny minerał. Minerał takiego troszeczkę uziemienia, ale też i wielkiej ochrony. Myślę, że jak najbardziej będzie Wam przydatny i pomocny, stabilizując Was w Waszych poczynaniach, stabilizując Was do tego, aby działać jak najlepszym dobru dla Waszego związku, lub przyszłego, lub przyszłej relacji, tak? Zobaczmy jeszcze, z jaką energią kart opiekuńczych, jaką podpowiedzią możecie się kierować.
Czułość. Bardzo pięknie. Czułości nigdy za wiele. Czułość to taka cząstka małego dziecka w nas i takiej dobrego podejścia do siebie, ale też i do partnera. Mów do siebie łagodnie. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Tak, rozmawianie i mówienie do siebie łagodnie, mówienie łagodnym, dobrym, ciepłym głosem do partnera niejednokrotnie zwalcza możliwe sytuacje burzliwe, łagodzi pewne sytuacje niepewności, może takiej złości. Pamiętajcie, związki żywe często są nie tylko sielankowe. Wiadomo, jeżeli komuś na drugiej osobie zależy, to jest o nią w jakimś stopniu zazdrosna. Bywają, oczywiście zazdrość to może nie jest jakaś bardzo negatywna cecha, oczywiście jeżeli jest trzymana na pewnej uwięzi. Nie mówimy o chorych zazdrościach, ale tam gdzie dwoje ludzi, tam bywają czasami zgrzyty, ale z drugiej strony, <clears throat> jeżeli dobrze do tego podejdziemy, porozmawiamy czule, to myślę, że wszelkie możliwe sytuacje nerwowe będą no, wbrew pozorom tylko umacniać związek, bo daje to sygnał drugiej osobie, że komuś na niej zależy. I tego Wam serdecznie życzę. Dobrego, wspaniałego, serdecznego miesiąca. Kochajcie się, dbajcie o siebie i szanujcie. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na inne moje filmy. Bardzo dziękuję.